Alchemio, co z tymi lękami teraz wyłazi dużo?
Lękami?
Lękami.
Ja już mówiłam, to jest wszystko przez słońce. Na pewno. Na pewno to jest przez słońce.
Przez pandemię to jest. Ludzie się też... W ogóle jest taki bardzo specyficzny czas teraz. Teoretycznie, bo ludzie są... Tak, głównie jest zmiana w tym, przez szybki internet, przez różne też kanały, przez kontakty, przez internetowe. Ludzie teoretycznie mają kontakt z ludźmi, ale często siedzą gdzieś tam na chatach i mają niewielki kontakt z innym człowiekiem, tak? Jest takiego swego rodzaju wyalienowanie w rzeczywistości, choć może się wydawać, że są tacy w ogóle coś tam, a tak naprawdę gdzieś tam no, mają swoje jakieś tam, jak się jest takim wyalienowanym, to się jakieś lęki potrafią tworzyć. Nie? Na przykład. No jest taki ciekawy świat teraz.
Lęki głównie są od demonów. Demonów, ale nie takich, które cię napadają zewnętrznie, tylko tego, co właściwie jest w tobie. I teraz tutaj naprawdę to weźcie sobie pod uwagę ewentualnie, że element negatywny, lękowy jest treścią deficytu, czyli deficytowo jakby twoja istota reaguje, czyli boi się, tak? Ma obniżony nastrój na przykład, czy coś takiego. Jeżeli się to <laughs> weźmie pod uwagę, że skądś się to wzięło, a nie na przykład jest to napierdzielanka tak zwana zewnętrzna, że ktoś cię coś jakby robi, atakuje, to będzie ci łatwiej, ale musisz mieć przynajmniej takie założenie, chociaż raz w życiu, a wtedy zaczniesz to ogarniać i przestaniesz się jakby karmić rzeczami, które są jakby zewnętrzne. No to jest jakby droga bardzo trudna, wejście jakby w strefę swojej ciemności, bo ta ciemność z kolei jest no, integralna z tobą. Tutaj są to treści bardzo prawdziwe, proste i pierwotne. Nie ma innej drogi. Wszystko jest jakby teraz, jeżeli przechodzimy przez Czyli mieliśmy rozbłyski na słońcu i tak dalej. Jest to wykorzystywane. Cały ten jakby ta gadanina dzisiaj jest związana z tym, że próbowałam wytłumaczyć jakby to, co tu jest jakby wkładane również przez elementy alternatywne, to co piszecie również są to rzeczy, które są z innych jakby treści kanałów pozbierane. I oczywiście Was to interesuje. Ja bardzo dziękuję za te pytania i że pokładacie we mnie jakąś, że ja udzielę tej odpowiedzi, powiedzmy na przykład. Ale tutaj mówię, im więcej jest światła tak zwanego, powiedzmy niewidzialnego, fotonowego, jakkolwiek by to nie nazwać, ono coś robi. To im bardziej to wychodzi jakby, co jest jakby nieprzerobione, czyli reinkarnacyjnie, jakkolwiek życiowo, wszystko tutaj jakby zaczyna wyglądać źle. Jest zazwyczaj brakiem. Tutaj nie ma innej drogi, jak tylko wejście w po prostu zrozumienie tego. I najpierw jest ciężko. Ludzie szukają różnych dróg na odpięcie, na rozwiązanie tego, na polepszenie sobie nastroju. Natomiast niestety i tak trzeba będzie to zintegrować. Integracja jest tylko, zaczyna się od dowiedzenia się, a potem od jakby no, dalszych kroków, tak? I nie jest to ani łatwe, ani na szybko.